To, że w tej chwili muzeum działa w dwóch niedużych obiektach, jest może wystarczające dla takiego małego planu, natomiast jeżeli chcemy zrobić tak, że ta ceramika bolesławiecka będzie tym elementem marki Bolesławca, ale jednocześnie powodem do dumy bolesławian, bo to ma być miejsce, które ma mieć znaczenie ogólnopolskie, a nawet można powiedzieć w znacznie szerszym wymiarze, no to musieliśmy się zastanowić i zrobić coś, żeby tę przestrzeń powiększyć. Było wiele pomysłów, bo my tych wniosków składaliśmy do różnych programów sporo. No i dzięki tutaj skuteczności i dobremu pomysłowi pani dyrektor Anny Bober-Tubaj udało się doprowadzić do znalezienia kontaktu i następnie uruchomienia z miastem w Norwegii, a właściwie to można powiedzieć, że już nie tylko miasto, ale i dwa regiony norweskie włączyły się w to nasze partnerstwo. My byliśmy w miejscowości Porsgrunn, to jest taka swoista stolica ceramiki norweskiej. Delegacja z Porsgrunn była u nas, między innymi również uczestniczyli w sesji Rady Miasta. I ostatecznie już na tym spotkaniu w Norwegii zaczęliśmy pracować nad przygotowaniem wspólnego projektu. Wciąż mając nadzieję, że otrzymamy te pieniądze, bo konkurencja była duża. Ja z przerażeniem zobaczyłem opublikowaną listę wniosków, które zostały złożone do ministerstwa. Było ich ponad 200, 220. A wiedzieliśmy, że maksymalnie tych, które dostaną pieniądze, będzie kilkanaście, może 20.
Zamiar był bardzo ambitny, dlatego że koncepcją samego projektu było włączenie Bolesławca i naszego norweskiego partnera Porsgrunn w międzynarodową sieć szlak, to jest europejski szlak ceramiki. To jest bardzo ważne, to jest prestiżowy szlak certyfikowany przez Radę Europy i która tylko i wyłącznie wydaje ten certyfikat w momencie, kiedy dany szlak ma dorobek kulturowy odpowiedniej jakości, wartości. Czyli nie jest to proste i oczywiste, żeby się dostać do takiego szlaku, żeby w obrębie niego funkcjonować.
No i udało się pozyskać bardzo dużą dotację. Przyznam szczerze, że to jest jeden z radośniejszych dni w ostatnim czasie, a takich dni nam bardzo brakuje. Działanie kosztujące około 20 milionów złotych, z czego ponad 15 milionów otrzymujemy dotacji. Teraz przed nami oczywiście cały proces przygotowania przetargu, znalezienia dobrego wykonawcy. Mamy nadzieję, że to dobry wykonawca weźmie udział w tym przetargu i ostatecznie myślę, że za Kilka lat będzie nowe muzeum, ale nie tylko, dlatego że my widzimy to w kompleksie znacznie szerszych działań. Również do zagospodarowania jest park przy ulicy Zgorzeleckiej przylegający do budynku przyszłego muzeum. Wykorzystamy też pewne przestrzenie, którymi dzisiaj administruje Miejski Zakład Gospodarki Mieszkaniowej. Tam będzie ta możliwość wypału, czyli takie bardzo aktywne, bo nie ma być to takie muzeum, jak to niektórym się kojarzy, tak sprzed 50 czy 100 lat, tylko ma być to muzeum aktywnie włączające i kształtujące wiedzę na różnych poziomach, ale też ma być to takie miejsce spotkań, dlatego tam jest przewidziana i mini restauracja, i sala konferencyjna, ale przede wszystkim ekspozycja i przede wszystkim gromadzenie tego dorobku ceramicznego, którym my się możemy chwalić i która myślę, że dla każdego Polaka powinna być powodem do dumy.
Po podpisaniu umowy, bo ona tutaj jak gdyby rozpoczyna projekt, przez kilka miesięcy przewidziany jest proces przetargowy. Następnie po wyłonieniu firmy przeprowadzenie remontu i tutaj zakładamy, że będzie to trwało minimum 1,5 roku. Pozostałą część czasu planujemy na przeniesienie się z obu dzisiejszych budynków do budynku przy ulicy Zgorzeleckiej, zaaranżowanie wystaw i wprowadzenie już rozpoczęcie działalności, w tym różnego rodzaju warsztatów, różnego rodzaju działań, które mamy zaplanowane w projekcie.
Budynek jest w stanie bardzo złym. To też trzeba docenić tę wartość, że odnawiamy czy rewitalizujemy jeden z najbardziej wartościowych obiektów w Bolesławcu, który jeszcze 2-3 lata temu nikt nie wierzył, że cokolwiek z tym budynkiem uda się zrobić. Zresztą jak zwracaliśmy się do władz powiatu wtedy o zakup budynku, to ich pierwsza myśl była taka, żeby się go jak najszybciej pozbyć i sprzedać na wolnym rynku. Ostatecznie udało nam się przekonać, że kupujemy ten budynek zgodnie z wyceną zresztą, ale bez przetargu. No i dzisiaj widać, że to była decyzja dobra.
To jest nasze absolutne marzenie. Obiekt będzie dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Oba budynki, którymi dzisiaj dysponujemy, ze względów konserwatorskich nie mamy możliwości takich usprawnień, więc wreszcie będziemy mieć obiekt na miarę XXI wieku, czyli dostępny dla wszystkich osób z różnego rodzaju dysfunkcjami. Druga kolejna rzecz, bardzo ważna i która też decyduje o tym, czy dane miejsce jest przez turystów chętnie odwiedzane, czy nie, czyli to zaplecze infrastrukturalne, jakim będzie parking, kawiarnia, miejsce, gdzie można będzie odpocząć, połączenie tego z parkiem. To zupełnie podnosi, ja teraz mówię już nie tylko o takich wartościach merytorycznych, naukowych naszej kolekcji, ale przede wszystkim o takiej wygodzie, prawda? Będzie to obiekt dostosowany również do potrzeb rodzin.
Zwłaszcza rodziców z małymi dziećmi. Także to na pewno nam usprawni i przyciągnie, zwłaszcza że ekspozycje planowane są również pod kątem nie tylko spełnienia wymagań dorosłego widza, ale przede wszystkim również dla tych najmłodszych. No i wreszcie, co myślę dla nas jest kluczowe, dotychczasowo spotykaliśmy się z opiniami, że muzeum ma piękną kolekcję, ale jest bardzo malutkie. Teraz wreszcie będziemy mieli dużo więcej miejsca na pokazanie naszych zbiorów, które są naprawdę imponujące i, co jest naszym kluczowym celem, pokazaniem również stanu dzisiejszego współczesnej ceramiki. Turysta po przyjeździe do Bolesławca powinien mieć takie miejsce, żeby mógł zobaczyć najbardziej znaczące, współcześnie produkowane kolekcje. Mam nadzieję, że ten cały program uda się w tym budynku zawrzeć.